Wczoraj odbyła się przed Ministerstwem Zdrowia manifestacja szpitali powiatowych. Jak pan ocenia tę sytuację?
No cóż, myślę, że mamy nieustający problem z niedoborem środków i co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Natomiast sądzę również, że no, po prostu rosną nam apetyty i no, jeśli spojrzymy obiektywnie, to na poziom wydatków, także tych, które są kierowane do szpitali powiatowych, to trzeba powiedzieć, że one nieustannie rosną i w ostatnim czasie są wyższe i co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Natomiast jednocześnie rosną potrzeby. Takim, takim niewątpliwie wyzwaniem dla szpitali są rosnące płace. Ja muszę powiedzieć, że czasami wyobrażam sobie, że troszkę więcej współpracy w tym zakresie powinno być między dyrektorami szpitali, którzy w tej chwili w sposób taki, powiedziałbym, zabójczy między sobą konkurują o niektórych pracowników, zupełnie nie oglądając się na rzeczywiste możliwości swoje i po prostu obiecują czasem, zwłaszcza na przykład lekarzom, wynagrodzenia, na które ich po prostu nie stać. No a jak ich nie stać, to teraz z kolei, prawda, po podpisaniu takich umów okazuje się, że są potrzebne dodatkowe środki skądś z zewnątrz. No nie do końca jest możliwość, żeby w nieskończoność te środki pozyskiwać, chociaż też trzeba powiedzieć, że w tym roku wszystko wskazuje na to, że dzięki różnym modyfikacjom wynagrodzeń, zwłaszcza w tych podstawowych dziedzinach właśnie będących domeną szpitali powiatowych, jest szansa, że środków będzie więcej.
Jakie pana zdaniem działania należy podjąć, aby rozwiązać ten problem?
Ja myślę, że rozwiązania w tej chwili, jeżeli chodzi o rozwiązania organizacyjne, one idą w dobrym kierunku. Uważam, że rozwiązanie, jakim jest sieć szpitali, sprzyja właśnie na przykład rozwojowi szpitali powiatowych i to w takim kierunku najbardziej pożądanym, to znaczy dążenia do doskonałości w tych dziedzinach podstawowych, a niekoniecznie poszukiwania dróg rozwoju poprzez otwieranie bardzo wąsko specjalistycznych oddziałów. Myślę, że w niektórych miejscach szpitale powinny dokonać analizy swoich kosztów i w ogóle zakresu swojej działalności. I sądzę, że to jest też wyzwanie nie tylko dla zarządzających tymi szpitalami, ale przede wszystkim dla ich organów tworzących, przede wszystkim dla starostów W różnych częściach Polski. Wydaje się, że w tym zakresie potrzebne, potrzebna jest jakaś współpraca, no a z poziomu regionalnego, wojewódzkiego jakiś rodzaj koordynacji. Po prostu jest wiele takich szpitali, które często sąsiadując ze sobą bardzo blisko, powielają wysiłki bardzo podobne. Jednocześnie no, po, na pierwszy rzut oka widać, że często dysponując wolnymi łóżkami, czyli krótko mówiąc nie wykorzystując swoich zasobów. Wydaje się, że naprawdę przyszedł już czas, żeby odłożyć na bok takie lokalne ambicje i powiedzieć wprost: ty będziesz robił chirurgię, a ja położnictwo, ty będziesz robił pediatrię, a ja internę. Niewątpliwie bardzo wiele decyzji powinno skończyć się również tworzeniem raczej łóżek długoterminowych, opieki długoterminowej różnego rodzaju, zakładów opiekuńczo-leczniczych czy innych form opieki nad pacjentami przewlekle wymagającymi opieki, a nie utrzymywanie ciągłego, dużego stanu łóżek ostrych, które bardzo często stoją po prostu puste.